Ten filmik powinien zainteresować dużą część Polaków, którzy chcą w najbliższych wyborach zagłosować albo na Koalicję Obywatelską, albo na Prawo i Sprawiedliwość. Pani senator Jadwiga Rotnicka z Koalicji Obywatelskiej w przypływie szczerości powiedziała, a zresztą sami zobaczcie.
Jeździć, przekonywać i spróbować stworzyć taką sytuację, że ani PiS, ani Platforma nie będą rządziły.
Już się boicie?
Nie boimy się.
Nie, no
To jest butne powiedzenie, że w sumie garstka osób chce rozbić układ, który no, trwa. Prędzej się Platforma porozumie z PiS-em niż z Konfederacją. Na
Układ, który trwa, rozumiecie? Ich wszystkich trzeba przeorać, zaorać i wywalić na śmietnik historii. A pan Tusk i pan Kaczyński niech pojadą na zasłużoną emeryturę do Ciechocinka i niech tam sobie pograją w tą udawaną grę w wojnę, ale w karty.